Przeżyjemy cały trud, by mieć jutro zapewnione wolne związki utworzone. Boże nasz, jak ten strajk długo rządem pertraktować, by żądania nasze wypełniły się. Postulatów nie przyjmują, niech pomyślą, ile to kosztuje. Boże nasz, jak ten strajk długo trwa. Byśmy szybko to skończyli. Strajk, jak ten strajk długo trwa.
Udało się zorganizować obchody pierwszomajowe w sposób patriotyczny. To dziwne, dziwne święto. Święto pracy, które nie wiadomo dlaczego zawładnęło jedno środowisko, które nie mówi prawdy. Nie ma dzisiaj zgody na mówienie takich rzeczy, które są opowiadane przez organizacje, które te święto pracy na przykład w Głogowie organizuje. Te banery, które tutaj widzimy, są za nami, są dowodem na to, czym tak naprawdę był komunizm i system, którego na całe szczęście nie ma. Przyszliśmy tutaj, aby opowiedzieć Głogowianom i wszystkim, którzy nas tutaj dzisiaj odwiedzą, właśnie czym tak naprawdę był ten system. Czerwiec, 7-6, stan wojenny, zbrodnia lubińska, to wszystko działo się naprawdę. A dzisiaj organizacje, które właśnie zawładnęły to święto, o tym w ogóle nie mówią. Proszę się zapytać ich wszystkich, kto tak naprawdę jest odpowiedzialny za te wszystkie zbrodnie. Jeżeli dzisiaj słyszymy, że Czesław Kiszczak to starszy pan, któremu nie warto robić nic złego, bo przecież już ma swoje lata, jeżeli Wojciech Jaruzelski do dzisiaj jest przez nich uważany za bohatera narodowego, to my zadajemy pytanie, kto tak naprawdę jest odpowiedzialny za te zbrodnie i chcemy o tym głośno mówić. Godziny 11 zostanie odczytany apel poległych, powiemy kilka słów, zostanie odegrany hymn narodowy. I chcielibyśmy z tego dnia robić jakiegoś show, tak? To nie o to chodzi. My po prostu nie wyrażamy zgody na gloryfikowanie zbrodni, tak? A naszym zdaniem to, co dzisiaj się dzieje w całej Polsce, jest niczym innym jak próba zakłamania rzeczywistości, próba tego, co się dzieje w naszym kraju od dawien dawna, tak? Czyli próba mówienia o tym, że komunizm to być może jakieś śmieszne scenki z filmów Barei, tak? Że to było dawno, może biednie, ale troszeczkę śmiesznie. A to nie jest wcale prawda, tak? To są setki, tysiące ludzkich dramatów, dramatów całych rodzin, inwigilowanie, więzienie ludzi.
To jest cały ten system i chcielibyśmy o tym po prostu opowiedzieć. W ważnych rzeczach i tu nie ma miejsca na żadne negatywne przekazy. Po prostu tak jak każde stowarzyszenie, na przykład w tym mieście mamy prawo do organizowania zgromadzeń, wykorzystujemy to prawo, z niego korzystamy i dlatego tu jesteśmy.
Uroczystościach tak zwanych pierwszomajowych. Pogoda nas nie odstraszyła, ale dziś jest dzień, w którym oddamy hołd pomordowanym przez władzę ludową robotnikom. Dzisiejszą uroczystość zaczniemy odśpiewaniem hymnu. Stajemy dziś do uroczystego apelu, aby z okazji pierwszomajowego święta oddać hołd tym, którzy sprzeciwili się z narażeniem życia i zdrowia komunistycznym zbrodniarzom, po to, żebyśmy mogli kiedyś godnie żyć. Wszystkim ludziom pracy, którzy w czasach PRL-u byli mordowani, katowani i prześladowani przez bandytów spod znaku sierpa i młota. Wzywam was, ludzie pracy, których bandycka władza komunistów zamordowała w Poznaniu w czerwcu 56 roku. Chcieliście tylko chleba, a dano wam śmierć. Stańcie do apelu. Was wołam, dzielni uczestnicy wydarzeń z marca 68 roku, którzy domagając się wolności słowa w rządzącym przez bandytów kraju zostaliście pozbawieni własnej wolności, a nawet zdrowia. Wasza postawa zawsze będzie dla nas wzorem, a wasze cierpienia nie zostaną zapomniane. Stańcie do apelu. Wołam wszystkich, którzy nie zgodzili się na wyzysk i w czerwcu 76 roku wyszli na ulicę, aby domagać się prawa do godnego życia dla siebie i swoich rodzin, a którzy zostaliście krwawo spacyfikowani, tracąc zdrowie i życie. Stańcie do apelu. Wzywam ofiary zbrodni lubińskiej, zamordowanych podczas pokojowej demonstracji w 82 roku, a którym nie dane już było wrócić do domu. Wasi oprawcy będą na zawsze piętnowani, a ofiary życia, jaką złożyliście, nie zapomnimy. Stańcie do apelu. Wołam, którzy oddaliście życie w grudniu 81 roku, gdy bandyta w ciemnych okularach i tak samo ciemnym życiorysie wraz z uzurpatorskim rządem wypowiedział wojnę swojemu narodowi.
W naszej pamięci pozostaniecie na zawsze żywi, a wrogowie ojczyzny będą na zawsze przeklęci. Stańcie do apelu.
Cześć ich pamięci!
Do dziś nie znamy liczby ofiar zbrodniczej władzy komunistów, bandytów, którzy zabijali z premedytacją robotników, aby 1 maja, w święto pracy, udawać swą miłość do klasy robotniczej. Do dziś winni tamtych zbrodni nie zostali ukarani. Oni są wciąż wśród nas. Niech to nam nie da nigdy spokojnie żyć. Dziś następcy tamtych zdrajców świętują pod pomnikiem dzieci głogowskich. Gdy ich sprzymierzeńcy w duszeniu polskości sami przywiązywali polskie dzieci do czołgów podczas szturmu na Grodno w 1939 roku. Niech Bóg im przebaczy, bo my nigdy. Ofiary systemu komunistycznego proszą o pamięć i modlitwę. Jesteśmy im to winni. Dziękuję.